Ukraina, kraj, który według medialnych ścieków i polskojęzycznych polityków rozpaczliwie potrzebuje naszej pomocy. Bo wojna, bo bieda, bo jesteśmy zobowiązani, bo to też niby nasza wojna. Taka narracja leci non-stop. Druga bajka z tej samej stajni. To nasi bracia, nasi przyjaciele. Tylko czy prawdziwy przyjaciel po każdej transzy i każdym transporcie pomocy pluje nam prosto w twarz, stawiając pomniki ludobójcom i czcząc Banderę? Zapraszam do obejrzenia krótkiego, ale bardzo wymownego filmu koleżanki Lidii Perek. Link w pierwszym komentarzu. Zobaczcie sami, co tam się dzieje. I jedno proste pytanie. Odpowiedzcie w komentarzach. Czy takiego przyjaciela naprawdę mamy dalej wspierać? Pozdrawiam serdecznie. Mateusz Rutkowski, Konfederacja Korony Polskiej.